Pierwszą bramkę w tym pojedynku zdobywają goście, ale można powiedzieć to byłoby na tyle, bo podopieczni leszczyńskiego trenera Ryszarda Kmiecika błyskawicznie obejmują prowadzenie i po 15 minutach gry mają już przewagę 7 bramek. Po chwili zespoły dzieli już nawet 9 trafień. Receptą na OSiR jest szybka i skuteczna gra. Dodatkowo bardzo dobrze w leszczyńskiej bramce spisuje się Madaliński. Jednak kilka nieudanych akcji Arotu Astromalu i ta różnica topnieje na końcu pierwszej połowy do 18:12. Goście z Komprachcic bardzo mocno rozpoczęli drugie 30 minut, kiedy to w 80 sekund zdobyli kolejne dwie bramki i zespoły dzielą już tylko 4 trafienia. Za kolejną karę i w konsekwencji czerwoną kartkę szeregi gospodarzy musi opuścić Szkudelski, ale lider drugiej ligi nie zwalnia tempa. Mimo dobrze spisującego się między słupkami Komprachcic Galochowi, sprytne bramki dla gospodarzy zdobywa Matuszewski. Kolejne za sprawą Wieruckiego, Turza i Łuczaka lądują też na koncie Arotu Astromalu. Na plus kilka interwencji może w bramce zaliczyć Dratwiński. Mecz ostatecznie zakończył się wysokim 36:22 zwycięstwem leszczyńskiego zespołu, dla którego bramki zdobywali po 7 Marcin Tusz i Maciej Wierucki, po 6 Piotr Łuczak i Michał Matuszewski, 3 Krzysztof Meissner, po 2 Eryk Szkudelski, Mateusz Nowak i Krzysztof Kajzer i 1 Hubert Szkudelski. Najwięcej dla gości 5 Marcel Ungier.
Jedna z podpór leszczyńskiego zespołu Edward Madaliński, no można powiedzieć, że dzisiaj siła spokoju i skuteczna obrona w bramce.
Dzisiaj tak myślę, że wygraliśmy to bez nadmiernego spinania się. Przeciwnik był taki, jaki był. Nie jestem do końca zadowolony ze swojej postawy, to jak pan mówi, to było... Może to wyglądało, że to było spokojnie, ale nie do końca powinno tak być, jak było.
Kilka jednak świetnych akcji masz na swoim koncie, obrona rzutu karnego.
No tak, ze dwa karne się udało obronić, tam parę piłek trzech fajnych też weszło, kontry poszły trzy. No tak jak mówię, mecz fajny, fajny przede wszystkim, że wygrany 15 bramkami czy 14. A ogólna postawa na boisku, dla publiczności mecz słabszy raczej.
Czego przede wszystkim brakowało?
Mocniejszego przeciwnika. Żeby przeciwnik był mocniejszy, na pewno mecz byłby ładniejszy i byśmy się lepiej spieli na ten pojedynek wtedy.
Jak dogadujesz się z kolegami, zwłaszcza z tej formacji obrony?
Nie, no w tych najważniejszych meczach wyglądało to super, naprawdę bardzo fajnie chłopaki bronią z tymi najmocniejszymi przeciwnikami, z którymi graliśmy. Ważne mecze powygrywaliśmy dzięki obronie. Staram się podpowiadać, jak mają przesuwać, jest dobrze.
Z leszczyńskiej hali 13 Michał Konieczny.